Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, oświeć umysły tych, którzy będą słuchać. Proszę, Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź do moich myśli, przyjdź do tego, czym pragnę podzielić się z wiernymi słuchaczami, kochającymi też Bożą ciszę. Niech Duch Święty również będzie w tym czasie z nimi, słuchając. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, oświeć to, czym pragnę podzielić się, również doświadczeniem, z własnego doświadczenia życia. Proszę, Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego. Kiedy przyszedł do Ciebie anioł, zwiastował Ci dobrą nowinę. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Bądź pozdrowiona. Zmieszałaś się, bo nie wiedziałaś, cóż one znaczą. Ale Ty, jako pokorna służebnica, zapytałaś, cóż znaczą te słowa. Oto poczniesz i porodzisz syna i nazwiesz go Emanuel, Bóg z nami. Ty, która jesteś nową Ewą, zmiażdżyłaś głowę szatana, odpowiadając Bogu tak, niechże mi się stanie według Twego słowa. Prośmy, prośmy Maryję, abyśmy umieli właśnie mówić Bogu tak, za nią. Nie sprzeciwiać się jakiejkolwiek sytuacji w życiu, nie pytać się, a może tak, a może inaczej. Bądźmy nową Ewą, nie tą starą. Stara Ewa umarła, niech żyje w nas nowa Ewa, Maryja.
Jak ona powiedziała tak, starajmy się, nauczmy się od niej, niech ona nas nauczy właśnie mówić Bogu tak, bez względu na wszystko. Niech będzie z nami w tych trudnych chwilach, kiedy nie wiemy, jak, co odpowiadać. Niech Duch Święty odpowiada. Amen. Niechże tak się stanie, Maryjo. I z tym, kochani, bardzo, bardzo pozdrawiam Was w pierwszą niedzielę Adwentu, jak i również chciałabym zachęcić, ponieważ jakieś 2 lata temu podzieliłam się takim właśnie niedzielą Adwentu, więc można obejrzeć filmik, no niedługi, 12 chyba 42 sekundy, o zwiastowaniu, co mnie zachwyca w Maryi. Właśnie gdy przyszedł do niej anioł. Zachęcam do takiego spokojnego rozważania, rozważenia jej słów, anioła w Nazarecie, taki dialog. I modląc się dzisiaj na różańcu, kochani moi bracia i siostry, przyszła mi myśl, aby wejść w ciszę Boga. I to jest bardzo ciekawe z pierwszą niedzielą Adwentu. Dlatego też postanowiłam jakby nie używać, starać się, usunęłam nawet WhatsApp, Viber, żeby jednak być bardziej z Bogiem w ciszy. Już nie mówiąc, że już będzie rok temu, jak usunęłam Facebooka zupełnie, dlatego że to był czas jakiś wstawiania zdjęć tam, takiej ewangelizacji, ale w pewnym momencie też to doświadczenie, też dziękuję Bogu za to doświadczenie na pewien czas, bo zobaczyłam, że jednak Facebook pochłania mój czas i też brakowało mi takiej, zabierał mi obecność Bożego Ducha. Już nie było czasu na obcowanie, na modlitwę z Duchem Świętym, na Bożą, żeby Bóg mówił. Chciałabym też podać Taki przykład właśnie, żebyś jak Duch Święty, jak słuchać Ducha Świętego. Na pewno należy w swoim sumieniu wejść w tą ciszę. I to dłuższą ciszę. Jeśli masz możliwość w swoim życiu taką, jeżeli masz, powiedziałam, że masz, to naprawdę staraj się być w takiej dłuższej ciszy, chociażby niekoniecznie cały czas się modlić, ale nawet jak wykonujesz obowiązki, jakieś tam zmywasz naczynia, prasujesz, sprzątasz, bądź w ciszy, nawet bez muzyki. Zobaczysz, że w pewnym momencie zaczniesz odczuwać Bożego Ducha, że On poddaje ci takie i posila przy tym, bo Duch Święty poucza, ale też daje swoją moc do życia. Nie tylko, że daje ci odpowiedzi, ale daje ci tą swoją moc, abyś miał siłę w tym żyć. Żyć w tej ciszy z Nim. Dlatego warto pokochać ciszę w Bogu. Jeśli pokochasz tą ciszę w Bogu i różaniec, odmawianie tak spokojnie różańca, zakochasz się w różańcu, zobaczysz, że wszystko przestanie cię to, co to jest na świecie tam, przestanie cię to interesować. Te świecidełka pogańskie, które jeszcze Boże Narodzenie się nie zaczęło, jeszcze Boże Narodzenie. Pamiętajmy, że przygotowujemy się do Bożego Narodzenia, nie świętowania pogańskiego, że już są choinki, więc nie na to zwróćcie uwagę, kochani. Nie dajcie się zwariować światu, że tym świecidełkom, bo to jest styl czysto pogański. To jest dla osób, które w jakiś sposób próbują wypełnić w sobie pustkę, bo nie mają obecności Bożej i idą tam oglądać. Natomiast dla osób, które już mają w sobie Boga, wiedzą, co jest. Wiedzą, co jest najważniejsze i wiedzą, jak się przygotowywać. Wejdź w ciszę w Boga. Staraj się być w tej ciszy jak najdłużej. Zobaczysz, Duch Święty będzie mówił ci, pouczał. Przede wszystkim niech weź jako nauczyciela swojego Niech Twoim nauczycielem będzie Duch Święty. Jak On Cię pouczy, to z taką mocą, że nic nie będziesz w życiu pragnął. Tylko Jego i różańca. Przypomnijmy sobie, że Maryja była zwykłą dzieweczką, Miriam miała na imię. Żyła bardzo, bardzo prosto, zwyczajnie w ubogim domku. Zwyczajne obowiązki wykonywała. Też prasowała, też prała, bo jeżeli chodziła w ciuchach, nosiła sukienki, to musiała je wyprać. Jak może były takie, mniej było prasowania, może były z takiego lniane, ale spróbuj przyglądnąć się jej postaci na ten adwent. Jak się zachowywała, w jaki sposób, co mogła robić, gdy się dowiedziała, że pocznie i porodzi syna, Bóg z nami. Na pewno wiele spraw zachowywała w swoim sercu, co Bóg jej objawiał, więc jak Duch Święty ci objawi, nie rozgaduj, zachowaj to dla siebie. Niech to będzie Twoją mocą, Twoją siłą. Przede wszystkim niech Ci to daje siłę w życiu. To przede wszystkim, jeżeli chodzi o zachowanie w swoim sercu, to na pewno to chodzi o Boże słowa, które ona otrzymywała i nie rozgadywała. Inna sprawa jest takie życiowe, że czasami potrzebujesz się wygadać komuś, to jest zupełnie co innego. To nie jest obgadywanie, tylko potrzebujesz drugiego człowieka, żeby się wypowiedzieć na temat ludzki. To jest normalna rzecz, a bardzo mało jest takich, których umie wysłuchać. I to nas boli i później stąd są właśnie relacje takie, że niestety są zranienia, bo ktoś w sobie niekoniecznie Boże sprawy, ale ludzkie, boli go coś, bo usłyszał, coś go dotknęło i niestety nie umie jeszcze się wypowiedzieć komuś, że to boli i trzyma w sobie tą jakby złość, powiedzmy, że złość, i zamiast nagle się ktoś pojawi, że chciałby może pomóc, zadzwonić do tej osoby i ale ta osoba może nie bardzo jej ufa i w sobie trzyma, bo otrzymała od kogoś te zranienie i wyładowuje na inną osobę. I tak powstają zranienia. Jeżeli chodzi o ten film, dlaczego są ci, tyle są zranienia, nie ma tych, którzy ranią. Tu chciałabym Wam oznajmić, jakie też zrozumienia otrzymałam, skąd właśnie pochodzą zranienia, że nie ma tych, którzy ranią. Przeważnie są to osoby, które doświadczyły jakiegoś od najbliższej osoby, których na przykład kochają, zranieni zostali, ale ponieważ tą osobę sobie szanują i jakby nie chcą jej wydać, ale duszą w sobie to i jak spotkają się z kimś innym, to najczęściej wyładowują to na inne osoby. Tak jest i u świeckich, tak jest i u duchownych, i nawet u sióstr zakonnych, u wszystkich, że nawet jak w zgromadzeniach są siostry między sobą, też jedna z drugą na przykład coś zrani, a ponieważ że mieszkają razem, to nie wyjaśnią tego, tylko na przykład na zewnątrz kogoś innego zranią słowem, albo żeby odreagować. I na tym polega. Na tym polega te zranienia, co nie ma tych, którzy ranią. Ale Matka Boża, Maryja, zachowywała w swoim sercu Boże. Pamiętajmy Boże słowa. Więc jeżeli otrzymacie jakieś myśli z Ducha Świętego, takie naprawdę, które są waszą siłą, nie rozgadajcie tego. Tu akurat umiejcie rozdzielić to, żeby te Boże sprawy w sobie zachowywać, żeby były waszą siłą, a te sprawy właśnie umiejcie oddzielić. Te sprawy ludzkie, które na przykład ktoś nagle was zrani, najbliższa osoba, i nie umiecie się tym, bo lubicie tą osobę, jakby nie boicie się jej powiedzieć, a jednak czujecie w sobie złość, Myślę, że warto nauczyć się otwierać, co cię boli. Ale mówię o tych sprawach ludzkich. Boże sprawy umiejmy zachowywać, żeby były naszą siłą. To jest jedna strona, a ta strona druga, ludzka, która jesteśmy na ziemi, jednak też cieleśni. Umiejmy jakby, jak ktoś nas zrani, jednak mówić tej osobie bezpośrednio, że mnie to boli, co czuję. Warto, bo jeżeli nauczysz się mówić o swoich uczuciach, nie gnębić w sobie, to nie będziesz wylewać później, powiedzmy, na inną osobę. Zamiast tej osobie, której miałaś powiedzieć, wylejesz na przykład w pracy, bo się źle czujesz przez to, że ktoś w domu doświadczyłaś gdzie indziej od innej, a wylewasz na inną osobę. To jest właśnie to zło. I to należy, myślę, nad tym, to powinno zostać jakby takie właśnie widoczne, żeby nie było tych zranień. Te osoby powinny wiedzieć, że ranią, żeby nie chować tego w sobie. I tak, jeśli będą widoczne te osoby, że one właśnie zraniły, to będzie mniej tych osób, które ranią. Także Twoja Boża obecność z Duchem Świętym niech będzie tak jak z Maryją w Nazarecie. Ty bądź w ciszy i niech Duch Święty Cię poucza. Ale jeżeli w życiu swoim, w codzienności ktoś Cię dotknie i Ty jednak nie masz na tyle siły, żeby później to oddać tak całkowicie Bogu, żeby jeszcze nie czujesz się na tyle silna, żeby Mu nawet zawierzyć, bo każdy z nas jest inny i każdy w inny sposób dojrzewa do tej obecności, żeby był silny Bogiem.
Żeby już całkowicie tak, żeby już nie czuć po prostu tych zranień w sobie. Jeżeli jeszcze masz taki etap, że w sobie te zranienie nosisz, nie umiesz, nie potrafisz, bo to jest łaska Boża, żeby doświadczyć takiej mocy, żeby cię już te zewnętrzne, co cię ranią, inne osoby, żebyś ty umiała tak oddać Bogu to, żeby to Bóg przemieniał. To jest już doskonałość. To już jest zupełnie całkowita doskonałość. Ja osobiście tego nie potrafię. Jeszcze są takie momenty, gdzie właśnie z zewnątrz są osoby, zwłaszcza, powtarzam, w kościele, które po prostu nie są delikatne. Nie są delikatne. Jestem osobą nadwrażliwą i każde jakby słowo mocniejsze mnie bardzo boli. Nie wiem, może to być łaską, może to być jakąś wadą, ale mnie bolą. Ale nauczyłam się w Bogu, mówię o sobie, o swoim doświadczeniu, jak On mnie wychował, bo kiedyś tego nie miałam. A teraz czuję, że umiem otwarcie powiedzieć, że mnie to boli i nawet boję się tej osoby. Chociażby niech to będzie osoba, czy to konsekrowana, duchowna, czy stanu takiego właśnie świeckiego, czy stanu właśnie boli. I myślę, że jeżeli ja jestem tylko świecką osobą i wydaje mi się, że osoby takie już świadczące strojem duchownym, konsekrowanym, powinny być dla mnie świadectwem i mądrzejsze ode mnie, bo one zostały już wybrane w stroj, jak Faustyna. Więc zachęcam, jeśli nie masz siły, to przebywaj w ciszy w Bogu, ale na pewno, jeśli tylko otrzymasz jakieś zranienie, staraj się w Bogu przemodlić to, ale otwarcie Nie ranić innych, kto nie jest winny. Tylko powiedzieć tej osobie, która cię zraniła. Nie dusić w sobie, bo przez duszenie ty zranisz inną, a tamta zrani inną, wyrzuci na siebie i tak właśnie to jest tak rozszerzanie się zła. To jest to. Są poranieni, a nie ma tych, którzy ranią. Właśnie są ci, którzy ranią, to są ci, którzy duszą w sobie, co otrzymali przed chwilą nawet. Jakby nie chcą, nie potrafią powiedzieć to. A łaską Bożą niech będzie ta umiejętność wypowiedzenia, że mnie zraniłaś. To mnie zabolało, bo jestem wrażliwą osobą. I niech Boży Duch was oświeca i umacnia w tym świecie. Proszę, Duchu Święty, niech światło Ducha Świętego będzie z wami. Wejdź w ciszę w Bogu. Wejdź w nią, a zobaczysz, że Duch Święty będzie twoim pierwszym nauczycielem, najważniejszym. Niech bądź w nim, a będziesz mocniejsza. Także oddzielaj Boże sprawy, Duch, niech Boże sprawy zachowuj w swoim sercu, a jeżeli jeszcze nie jesteś na tyle silna, staraj się mówić tej osobie, która cię zraniła, a nie innym, a chować przed tą, co cię zraniła. Warto, myślę, że to jest ten owoc, z którym bardzo pragnęłam się już jakiś czas temu podzielić. Duchu Święty, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Bóg z wami, niech Emanuel, który się ma narodzić, bądźcie w ten adwent z Maryją. Bądźcie z nią. A ona, Duch Święty, naprawdę staraj się w tej ciszy, w ciszy, w tą ciszę w Boga wejść. Jak otrzymałam kiedyś na rekolekcjach, właśnie wejdź w ciszę w Boga.
I z tym Was zostawiam. I jeszcze do zobaczenia oczywiście 3 grudnia z takim świadectwem, które jest bardzo, bardzo ważne dla mnie, jakie otrzymałam, jakie jest dość mocne, Boże, Jezusowe, jaką jest. Ale to do zobaczenia. Święty Franciszek Ksawery, 3 grudzień. Szczęść Boże.